Ale jak tego Boga słuchać? Jest bardzo wiele różnych sposobów, między innymi jest taki sposób, który mówi, że Pan Bóg mówi przez nasze myśli. Jak można bardzo głęboko wiedzieć, co Pan Bóg mówi do nas? Słuchajcie, znam dziewczynę taką jedną, która postanowiła, że chce nauczyć się słuchać, jak Pan Bóg mówi. W czasie wieczornej modlitwy powiedziała do Pana Jezusa: Panie Jezu, no to przemawiaj do mnie. I przyszła do niej myśl, że ma wyjść z domu i iść pod kościół, tam gdzie jest takie duże drzewo. Była trochę zdziwiona, więc zadzwoniła do mnie, zadzwoniła do takiego mojego kolegi Kuby. No i usłyszała, żeby kogoś wzięła, bo już jest bardzo późno, żeby nie szła sama. I wyobraźcie sobie, że kiedy podeszła pod to drzewo, to zobaczyła dziewczynę zupełnie inną, która próbuje się powiesić na tym drzewie. Była w szoku.